Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Smalczyk, w dzisiejszym odcinku będę sobie grał jednym z najrzadszych skinów w Fortnite. Jak pewnie wiecie, bądź też nie, wczoraj w Fortnite została dodana do sklepu zakładka skiny, których nie było ponad rok. Jako że ja miałem jednego skina, jest to dokładnie Dazzle, czyli błyszczotka po polsku, który ostatnio w sklepie był sześćset dziewięćdziesiąt cztery dni temu, to po prostu zagram sobie na casualu tym skinkiem. Jako że ten skin jest niebieski, zagram tylko niebieskimi brońmi. Mam nadzieję, że oczywiście ten odcinek wam się spodoba. Aktualnie tutaj widzicie zwycięzcę Rivala Piątki oraz Q C K podkładki. Gratulacje dla ciebie, byku, odezwij się do mnie na maila albo na Instagrama, wszystko masz w opisie. Jeszcze raz zachęcam was do sprzętów SteelSeries, który macie w opisie. Zostawiajcie koniecznie lajka pod tym filmem, subika na tym kanale i bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Pyk! Jako że ja jestem mądry, to po prostu polecę sobie na automat z bronią, kupię sobie pistolet niebieski, bo niebieski, ale broń mamy niebieską. Dobra, pokonany ziomek został. Walmy sobie od razu P M, aby go nie użyć. Oczywiście itemy jednorazowe możemy mieć każdego koloru i znajdźmy jakąś pompę, proszę. Dobra widzowie, widzę maszynę z pompą, idziemy po nią i musimy sobie kupić pompę niebieską. Jest ziomek, chce kupić pompę, okej, dostał laser, nie żyje, że chłop takie bomby dostał. Kupujmy niebieską pompę. Ziomek jest nad nami, więc sobie zróbmy szybkiego edycję. Dobra, dajmy mu strzał sto trzydzieści, jaki damage wleciał mocny, co jest? Jest kolejny przed nami, dobra, full boxik. Dobra, dostał hita. Dobra, kolejny nie żyje. Dobra, jest ziomek za nami. O kurde, ale nam dał damage ziomek. Wypijmy minisa. Trzymajmy podłogę, okej, daszek. A ja go tu widzę, dobra, dostaję strzała, let's go. Tu przy schodach, dobra, dostał ciosa. Full boxik na kolejnym i dobra, dostaję ciosa, nie żyje. Pierwsza sześć fragów zrobione. Kolejna niebieska broń, niebieski pemek, mamy full E Q niebieskie już praktycznie, więc jest zarąbiście. Dobra, jesteśmy na kolejnym fajcie, że tak to nazwę. Chłop dostaje sto dziesięć, okej. Chłopco ma zero H P, dobra. Pyk, podmiana ściany, dobra, daszek, zero H P, dobra, pokonany zostaje Hypen. Że ziomek jął trzy bigi, wypijmy biga i lecimy na kolejny fajcik tam na górze. Dobra, jest ziomek tu. Skakujemy mu do boksa, nie udało się. Podmiana ściany, dobra, daszek nie żyje, super. Jezu święty, dobra, chłopa tu ścianę, nie chcemy się z nim bić. Dobra, zlatuje, umiera, let's go, dziewiąty frag. Dobra, kolejny fajcik przed nami, szybko na niższe tutaj dawaj. Trzema teamami tak naprawdę, dobra. Jednego mamy pokonanego, chłopią bandażukę, weźmy ją sobie. Szybki launchpad, krótki i lecimy go pokonać. Najgorsze jest to, że on ogarnia względnie gierkę. Dobra, dostał hita. O halo, ziomek, nie uciekaj tak przede mną, umrzesz. No ziomek, to umierasz przecież. Po prostu daj się zabić bez jakiegoś bólu większego. Box! Dobra, musiał umrzeć, let's go. Dobra, jest ziomek centralnie przed nami, patrzcie to widzowie. Oro na głowie. Dobra, minus sześćdziesiąt chłop dostaje. Nie, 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 leć. Ucieka nam ziomek launchpadem, gonimy go widzowie, gonimy go. Trafił nam hita jednego, co prawda, ale trafił. Dlatego się wyleczmy bandażuką, zanim cokolwiek będziemy chcieli zrobić.
Zioma sobie mamy w boksie jakby full, dobra, nie żyje, Eubist, no czy taką bestią jesteś, to nie wiem. Pieprzmy sobie jego meduskę i lecimy dalej. Oczywiście Skara niestety zostawiamy, bo nie możemy podnosić sadgę, co ja mogę powiedzieć więcej. Dobra, mamy H G nad nim, ucieka ziomek, minus czterdzieści, crack shield. Dobra, gonimy go, let's go. Dobra, dostał kraka ziomek, już ma naprawdę tak mega mało H P, że on musi po prostu umrzeć. Leci przed nami, dobra, po prostu jeden, jeden slash dwa strzały, jeden slash dwa strzały, proszę, traf go. Dobra, minus dwadzieścia dwa, dwa razy i nie żyje. Ale <laughs> Arturek to był naprawdę potężny w tym fajcie, nie będę ukrywał. Zostało osiem osób, jeśli zabijemy każdego, to będziemy mieli dwadzieścia bomb, więc co, przejdźmy do roboty, tu jest pierwszy. Jednak to nie było zbyt mądre, postawmy launchpada i przelećmy do zona, bo tak bić się w zonie to też nie wypada, mi się zdaje. Go skolapsujmy i go teraz możemy podjechać jak szefy. Co on robi? Dlaczego on na widoku pije potkę? Halo, ziomeczek, co ty myślisz, że ja w szoku jestem? Dawaj materiały i lecimy dalej. Dobra, kolejny ziomek jest przed nami na górce, zobaczcie, on jest w jakimś szoku w ogóle, ale sobie go podjedźmy elegancko, dobra, skrankujmy się na high. To on jakby jest w szoku totalnym, ale dobra, pyk. Pyk, full boxik, super, dead. dwadzieścia bomb jest dalej w naszym zasięgu, więc proszę, zróbmy te dwadzieścia bomb, dobra. Jest kolejny, ja pierdzielę, super bohaterka, to raczej jest jakiś napocuch, ale musimy go pokonać, jeśli chcemy mieć dwadzieścia aż bomb. Dobra, ale on jest, dał nam lepszy damage, więc się wyleczył szybko. Ale on nas wpuścił do siebie do boksa? Nie! Dobra, kraka ma, ja też! Jeden H P mamy! Jeden H P, jeden H P, let's go! Jeden H P i my to przeżyliśmy, nie mam pytań, naprawdę. Wróćmy sobie full boxem do lutu tego zioma, który był tu, ponieważ ja nie chcę umierać. Gdzie on miał tutaj? Miał jakieś leczonko? Nie miał, więc musimy czekać na bandażownicę, widzowie. Jest ziomek za tą ścianą, jakby... Wytyfy. Wow! On ma R P G, ja nie chcę umierać, nie chcę umierać, właśnie nie chcę umierać, byku, halo. Ja pierdzielę. Ziomek co do nas strzelił z R P G, widzowie, nie mam pytań. Dobra, on jest przed nami, on nie ogarnia raczej giery, on jest na jedną pompę, więc sobie po prostu trafmy mu tą pompę. Ło, on jest na haju, dobra. Mamy high, wyleczmy się szybko bandażownicą, okej. Podoba mi się to, że on ma tą bandażukę, kurde. Jak mam być z wami szczery. Chłop nas zrzuca świetlikiem, jakby on nie wie chyba, że to nie działa na drewno, nie? Co on zrobił? Dobra, on jest tu w boksie, spam. Dobra, nie żyje. Po, po, pójdźmy po jego lód, po jego mat szybko, bo nie mamy matsików. Dobra, tutaj spadły. Super, super, mamy wszystko jego. Dobra, ziomek jest tu przed nami. Jakby trafmy go sobie minus szesnaście, okej. Mamy go w full boxie.
Nie, mamy go w full boxie, dobra, nie żyje. Super. Wyleczmy się szybko, let's go. To czuję, że tu może być tas koniec, bo to jest mega mocny na podsłuch, a my nie mamy aż tak dużo maców, mi się zdaje. Jak on, ale oczywiście mogę się mylić. Mamy high ground, zaczekajmy na bandazukę. Dobra, podmieniliśmy mu ścianę. Dostał kraka. Podmieniliśmy mu ścianę, okej. I ostatni frag do dwudziestki, widzowie. Ostatni frag, będzie dwadzieścia bomb, musi być. Wystarczy, że go po prostu pokonamy. Tylko teraz to musimy wyjść stąd, dobra. Pyk. Przejdźmy na H G, okej, mamy high grounda. Dwóch obserwatorów. On już nie ma szans, widzowie, że on to przeżyje. On nie ma szans na to. Dobra, minus sześćdziesiąt. Box. Minus dziewięćdziesiąt i pickaxe dla widza na koniec. Let's go! dwadzieścia bomb, widzowie, aż zrobiliśmy. No co, ten skillek chyba jednak dodaje, widzowie, skina. Ten skillek dodaje skina. Ten skill dodaje skilla, według mnie ewidentnie. Jest to taki pierwszy odcinek, gdzie aż dwadzieścia bomb zrobiłem, więc docencie to koniecznie lajkami. Napiszcie, jak wam podobał się ten materiał, napiszcie oczywiście to w komentarzu, zostawcie lajka, pamiętajcie o sprzęcie od Steela i wytyfy, co tu się stało. Trzymajcie się, do następnych, yo, pyk. P S osiem zero jeden musi się zgadzać, więc oczywiście zostawcie lajka, wpisujcie kodzik smalczyk, możecie wpaść na Twittera, moja nazwa to smalczykyt i co, sorry, że tak przedłużam. Trzymajcie się, do następnych, na razie, jeszcze raz dzięki, że zostaliście do końca, yo yo.